To była już 506. Sala jest całkiem pusta. I dziewcząt krwi książęcej nie ma już tu więcej.
Każ pozamykać bramy, a nas zostaw samych. Szyby po lewym okno. Trzeba zasłonić okno. Zbliżcie się, drodzy moi. Ktoś tam pod bramą stoi.
Dziewczyna, spójrzcie, bosa! Deszcz spływa jej po włosach, po czole, po policzkach.
To przecież jest księżniczka, księżniczka, o mój Boże! Sam bramę jej otworzę. Miłego gościa mamy.
Nie mam wyglądu damy. Niech za to mnie nie gani najmiłościwsza pani.
Jaka drżąca, zziębnięta, zsiniałe ma rączęta, a jaka miła, gładka.
Ja jestem Pirlipatka. Swój pałac mam daleko, za górą i za rzeką. Gdy jechałam przez lasy, oś pękła u kolasy. Więc dalej szłam piechotą, przez las, przez deszcz, przez błoto. Pantofelki w kałuży zgubiłam podczas burzy. I przyszłam na wezwanie, najmiłościwszy panie.
Idź, Pirlipatko, z paśmi i przebierz się na razie. Przeszukaj szafy moje, tam znajdziesz różne stroje godne tak pięknej damy. A potem wróć, czekamy. Prawdziwa czy fałszywa? Okaże się niebawem. Lecz mi panny służebne do tego są potrzebne.
Idź, niech ci któraś pomoże.
Stolik łoże wiadomo ze słoniowej kości dla honorowych gości.
Materacy 8, dobrze nabitych włosiem, do tego 10 wieży, wypchanych jak należy. A z piwnicznego lochu przyniosę ziarnko grochu.
Połóż to ziarnko grochu. Dobrze, a teraz po trochu ułóżmy materace. No prędzej kończmy tę pracę.
Bierzmy się do pierzy i kładźmy jak należy. Równiutko, równiuteńko, trzeba wygładzić ręką.
A teraz trzy dwie kołdry atlasowe i do tego jeszcze trzy poduszki puchowe.
Jasieczek i gotowe. No idźmy spać prędziutko. Noc mamy dzisiaj krótką.
Więcej naszej pomocy nie trzeba. Dobrej nocy.
Najmiłościwszy panie, królowo miłościwa, książę, znowu przybywam, lecz nieco odmieniona.
O, jakaż piękna ona! Popatrzcie, ojcze, matko!
Księżniczko Pirlipatko, jaśnieje twa uroda, jak jasny błękit nieba, lecz ci odpocząć trzeba. A oto jest gotowe łoże z kości słoniowej. Puchem usłane gładko dla ciebie, Pirlipatko. Dobranoc, Pirlipatko. Dobranoc, Pirlipatko. Dobranoc, Pirlipatko.
Śnie mój śnie kołderką w nocy, na dobranoc otul mnie. Smutno jest, gdy ciebie nie ma, czyżbyś przestał lubić mnie? Jak tu spać, gdy ciebie nie ma? Gniecie mnie coś niczym głaz. Sto baranków policzonych, a ja wciąż nie mogę spać. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc przytul mnie. Panie śnie, panie śnie, na Dobranoc, wołam cię. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc przytul mnie. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc wołam cię. Bardzo będę się już starać, grzeczna jestem już za trzech. Możesz zacząć opowiadać, bardzo lubię słuchać cię. Otwórz księgę sennych zaklęć, czarodziejskich bajek kram. Ja naprawdę chcę już zasnąć, czemu ja nie mogę spać? Panie śnie, panie śnie, na dobranoc przytul mnie. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc wołam cię. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc przytul mnie. Panie śnie, panie śnie, na dobranoc wołam cię.
Idź błażnie do księżniczki. Przez potajemne drzwiczki. Przyprowadź ją tu żwawiej, bo król się niecierpliwi. Królowo miłościwa, jestem na twe rozkazy. Każde twoje życzenie pragnę spełnić od razu. Przyprowadzę księżniczkę migiem na jednej nodze. Także bardzo ciekaw, jak się spało niebodze.
Najmiłościwszy panie, przybywam na wezwanie.
Witamy cię, księżniczko. Czemu tak blade liczko? Powiedz, księżniczko mała, czyżbyś niedobrze spała?
Ach, nie zmrużyłam oka, choć noc była głęboka, bo leżałam, nie kłamię, na czymś twardym jak kamień. Mam ciało w sińcach całe, okropnie obolałe. Noc taką, proszę wierzyć, nie każdy mógłby przeżyć.
Spójrz, synu! Oto Ona, wyśniona narzeczona, to prawdziwa księżniczka od głowy do trzewiczka. Skoro ziarenko grochu było dla niej udręką.
Niech lud mój się weseli. Będziemy wreszcie mieli żonę następcę tronu. Niech bije 1000 dzwonów i niech trąbią trębacze.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Nasz książę, następca tronu, przy dźwiękach tysiąca dzwonów, jak każe zwyczaj rycerski, księżniczkę pojął za żonę.
I wszystko jest załatwione.